Mój miły.
Dobra. Mariola, buzi. E, kurwa.
Ty kurwa Chińczyku.
Co jest? Nie jestem Chińczykiem, ja mam kurwa tutaj ten.
Co masz, żółte papiery?
Ja mam tutaj dobry kurwa wkręt. Jestem kurwa kierownikiem tego szpitala i lepiej nie podskakujcie, bo jak wam ten powiem coś, to, to kurwa. No to co ty tam, nie rozmawiaj z nim, Mariola, chodź.
Nie będziemy z nim rozmawiać?
Będziemy, ale po przerwie reklamowej.
Nie, ja chcę jeszcze teraz z nim pogadać. Mua, mua. A tobie jeszcze później dam buzi.
Dobra. Słuchaj stary kurwa, nie kozacz tak.
Ja dlaczego? Dlaczego?
E, e. Tak, tak, tak. Dobra, stary, teraz kurwa, przejebane masz.
Zajebałeś mi elewator, kurwa, i całe dynamo z roweru wykręciłeś. Ja mam tutaj, chłopie, kurwa, wkręty, bo ty okradasz mój szpital z kroplówek i kurwa dziadku wypierdalasz z siana.
Ja wiem, kurwa, ale masz jakieś dowody? Ja nie muszę mieć dowodów. Wy wystarczy, że ci pierdolnę tak w głowę, że wyskoczysz z butów i pierdolniesz o księżyc. Ty chłopie, kurwa, a co? No ja kurwa wiesz. Mhm. No dobra, a ja znam karate. A ja kurwa chodzę na... kurwa ten. Podaj mi rękę. Chodzę na aerobik. No dobra, to się kiedyś skumamy, nie?
Jezu! Dziadek?
Co jest, kurwa, córko, bo ja nie pamiętam, ty jesteś moja córka?
No, nie pamiętasz, że ja jestem twoją córką? Przecież trzymałeś mnie na rękach. W kołysce mnie bujałeś.
No co ty, kurwa?
No tak, przecież nie pamiętasz, jak kurka chodziliśmy razem na jagody?
No co ty, kurwa, ja nic nie wiem, dziewczyno, miałem wypadek, kurwa, spadłem z trampoliny, gdy chciałem, kurwa, to pamiętam jeszcze, gdy chciałem zrobić, kurwa, zajebisty piruet na basenie. I kurwa, niestety nie pamiętam nic, ale daj mi rączkę. Daj mi rączkę, bo ja bym chciał energii ci zajebistą przekazać, kurwa, bo jestem teraz Hare Krishna.
Dzięki. Hej, Mariola. Sorry, Zdzisiek.
Tak, kurwa, to już. Ja dzisiaj rozmawiałem ze Stefanem.
O czym z nim gadałeś? Powiedz.
No, on chciał mnie, kurde...
Co, wrzucał ci znowu? To jest chuj jebany, nie?
A tam, kurwa.
No a co? A potem nawrzucałeś też mu też coś, powiedziałeś mu coś?
No jak kurwa, przecież muszę być, jestem kurwa klient z Wybrzeża.
No, ja też jest, ja jestem z Zakopanego.
A wiesz, mnie to koło chuja lata, kurwa, skąd jesteś, bo ja kurwa jestem tutaj kurwa szefem tego szpitala.
No a co?
No a kurwa to, że ci kurwa już nie będę ci kurwa już żadnych pieniędzy przysyłać kurwa na tą...
Ja to ja, dlaczego? Przecież zawsze kurwa ci pomagam zmywać naczynia, gdy kurwa masz problemy, chłopie, w domu. Ja pierdolę. Sprzątam, kurwa. Śmieci wynoszę. Tato! Przy... Przy... Tato!
Ej córko, ja nie wiem co ty mi tu jebiesz dalej kurwa, ale kurwa chyba dzisiaj nóg nie umyłeś. Ła, łaść kurwa, widzisz, już mam pojęcie układane w bani, bo coś mi tu śmierdzi, wiesz. Nie wiem czy to kurwa ja, czy to ty, ale jebie w tym szpitalu strasznie jakimiś trupami kurwa. A na tym łóżku ktoś na pewno kiedyś umarł i ja normalnie kurwa już mam wkręty, bo mnie to wszystko już leczy tutaj i nie jestem uzdrowiony, bo ci lekarze to kurwa jakieś pojeby. Zaszyli mi nożyczki kurwa w ten kurwa.
Co ci za co? Nie pierdol! Gdzie ci zaszyli nożyczki?
A tam kurwa w brzuchu zobacz córko, normalnie, bo mnie kłuje kurwa. Jakieś szmaty tu rozpierdolone są w ten wszędzie, a kurwa i pewnie jeszcze pół jelita kurwa.
Co, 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 co ci zrobili? Powiedz mi kurwa, co ci zrobili? Narkoza nie działała i widziałeś, jak robili operację pewnie, kurwa, ale wiesz, nie martw się. Mam wszystko na wideo.
No dobra, wycięli mi kurwa, ja wiem, ja też to widziałem, ale wycięli mi pół kilometra jelita kurwa i normalnie nie wiem.
Dobra, spoko. Złożymy.
Co, co, założymy reklamację, dziewczyno, ja już płaczę, mnie wszystko napierdala kurwa, a tutaj pewnie klienci co siedzą kurwa za monitorem komputera.
No wiem, kręcą z nas bekę.
No właśnie, a to nie jest śmieszne kurwa, bo ja się źle czuję do chuja.
No dobra, dobra, czekaj. Wiesz co, ja zaraz pójdę.
No i dobra, dobra, idź, ale wiesz, idź do bufetu jeszcze i kup mi kurwa papierosy, bo tak mi się kurwa chce jarać, że już pierdolca tu dostaję. Może jeszcze kurwa przynieść te pięćdziesiąt centymetrów jelita, bo normalnie już mnie jebie to wszystko, wiesz.
Hmm.
No i kurwa, to nie jest, to jest, nie jest w ogóle śmieszne, ale mam wkręt. Ja wiesz, ja już wymiękam teraz. Ta polska służba zdrowia mnie rozpierdala, kurwa, ja nie wiem co oni robią z tymi pieniędzmi, powinni kurwa normalnie się leczyć chłopaki, kurwa. Ale ja wiem, to jest wina kurwa tego, że po prostu nie ma pieniędzy w Polsce. Ale ja wiem, bo kurwa ja sam przecież kurwa okradałem ten kraj i źle się z tym czuję i to jest moja wina.
Dobra, dobra, ja też okradam, ale każdy musi jakoś zarobić.
No ale przecież kurwa... Ty, ja przecież straciłem pamięć kurwa, nie zapomniałem.
Mhm.
Chyba mi kurwa się wszystko powróciło, ale zajebiście. Kurwa, mieli mi zrobić operację kręgosłupa, a wycięli mi dwie nerki, kurwa, i kurwa serce wstawili innego typa.
No ale wiesz, ja kurwa wiem o tym. I, i,
Dobra, dobra, wiesz, ja już tu już nic nie wiem, teraz w końcu mi dotarło dzięki tobie. Dzięki twoim pięknym oczkom, kurwa, moja żonko kochana, kurwa. A, przecież ty jesteś moją córką. No widzisz, i znowu się pierdoli. Może dlatego, że naprawdę za bardzo pierdolnąłem, kurwa, głową o ten kafelek w basenie, kurwa, który wystawał za bardzo ciasto. Dobrze w ogóle, że nie wpierdoliłem.
Ta, ta, ta.
Że nie wpierdoliłem.
Co, ta, ta, ta. Nie.
Będzie wszystko dobrze. Ja, ja się ustawię, będę miał dobrze poukładane w głowie, jeszcze porozmawiamy na jakieś dobre, kurwa, tematy, a potem jeszcze pograsz ze mną jeszcze w te szachy, które nie dokończyliśmy i stoją w domu dalej na szafce, kurwa.
To oczywiście, oczywiście stąd pogram, tato, zawsze w szachy, kurwa.
A zmienisz mi pampersa teraz?
No oczywiście, za chwilę. <laughs>
No kurwa, a czemu tu zniknęłaś teraz i siedzisz znowu tutaj?
To był montaż, kurwa, nie umiem montować filmów.
Ja rozumiem, wiem, ale siostro, kurwa, masz zajebiste, kurwa, skarpetki.
Dobra, dobra, nie podrywaj mnie tutaj, weź, kurwa, przełączamy ci nową kroplówkę. <laughs>
O, ona...